Szukasz łatwego w obsłudze i niedrogiego zegarka, który pomoże Ci zadbać o kondycję i zdrowie? Garmin Forerunner 55 to idealny wybór, ponieważ łączy w sobie prostotę i funkcjonalność. Duże przyciski, czytelny wyświetlacz, a także proste menu sprawiają, że Forerunner 55 jest niezwykle łatwy w użytkowaniu. Nawet osoby, które nie miały wcześniej styczności z tego typu urządzeniami, bez problemu poradzą sobie z jego obsługą. Garmin Forerunner 55 występuje w czterech kolorach: czarnym, szarym, białym i turkusowym. Jest również kompatybilny z paskami Quick Release w rozmiarze 20 mm, dzięki czemu możemy nadać naszemu smartwatchowi jeszcze bardziej niepowtarzalny wygląd. W relatywnie niskiej cenie otrzymujemy urządzenie posiadające takie funkcje zdrowotne jak wskaźnik body battery, poziom stresu, spalone kalorie, tętno, sen, kroki czy częstotliwość oddechu. Dodatkowo Forerunner 55 wyświetla powiadomienia z telefonu, co pozwala na pozostawanie w stałym kontakcie z bliskimi. Jak sama nazwa wskazuje, Forerunner 55 sprawdzi się w bieganiu, ale model ten oferuje również inne aktywności takie jak kolarstwo, rower stacjonarny, pływanie w basenie, joga, spacer, steper czy chód w pomieszczeniu. Poza tym warto wspomnieć o dodatkowych atutach tego modelu. Są nimi długi czas pracy baterii, Forerunner 55 może działać nawet do 2 tygodni na jednym ładowaniu, bezpieczeństwo, gdy urządzenie wykryje upadek podczas spaceru, biegu lub jazdy rowerem, wysyła automatyczną wiadomość oraz pozycję GPS, jeśli jest dostępna, do naszych kontaktów alarmowych. Alerty tętna. Zegarek można ustawić tak, aby informował nas o każdym spadku lub wzroście tętna poniżej lub powyżej strefy docelowej lub własnego zakresu. Lekka, trwała konstrukcja zapewniająca komfort użytkowania przez cały dzień. Funkcja Znajdź mój telefon, która ułatwia odnalezienie zgubionego urządzenia. Wszystkie te funkcje oraz aktywności sportowe czynią Forerunnera 55 idealnym zegarkiem dla początkującego biegacza. Zegarek sprawdzi się również świetnie jako prezent dla aktywnego seniora lub młodego sportowca. Zegarek Garmin Forerunner 55 możecie zamówić w naszym sklepie internetowym trigar.pl lub kupić w jednym z naszych stacjonarnych sklepów. Zapraszamy!